Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Dzisiaj zapraszam Was na film o czereśniach, o ich uprawie oraz o tym, jak pięknie kwitną. Zapraszam. W moim ogrodzie mam trzy czereśnie i tutaj widzicie pierwszą z nich, to jest czereśnia Schneidera, nazwana późną. Jest to znana i ceniona odmiana. Drzewko rośnie szybko i tworzy duże, rozgałęzione korony.
Oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Czereśnia ta ma pięć lat od posadzenia, czyli to już jest drzewko siedmioletnie, bo kupione zostało jako dwuletnie doniczkowe. W tamtym roku pierwszy raz miała sygnalne owoce. No powiem Wam, że są przepyszne, dlatego w tym roku oczekuję, że będzie tych owoców znacznie więcej. Zresztą owoce właśnie tej czereśni są jednymi z najsmaczniejszych i są bardzo cenione na rynku. Jej owoce są przepiękne, o kształcie serca, mają kolor głęboko wiśniowy i są przepyszne. Mają smak słodkowinny. Owoce są w pełni dojrzałe w połowie lipca. Czereśnia hedelfińska od kształtu swoich owoców nazywana jest w niektórych regionach także sercówką. Do rozwoju owoców potrzebuje zapylacza obcym pyłkiem, na przykład czereśni hedelfińskiej lub butnery czerwonej. Jak widzicie, drzewko to ma ogromną masę kwiatów. Kwiaty są wręcz zbite w takich baziach kwiatowych. No ufam, że w tym roku będzie miała dużo owoców. Drzewko wygląda przepięknie i szczególnie właśnie w okresie, kiedy kwitnie. W tym miejscu chciałabym Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału. Wówczas dowiecie się wielu ciekawych spraw związanych z ogrodnictwem. Zapraszam. Przy każdym drzewku staram się posadzić kilka ząbków czosnku. Tych ząbków nie wykupuję, one tutaj rosną. Mają za, zadane, za zadanie ochronę drzewka przed chorobami zarówno grzybowymi, jak i szkodnikami.
A co można powiedzieć o czereśniach? Czereśnie zwane dawniej były trześniami. Są to drzewa występujące głównie w Europie oraz Azji Północno-Zachodniej. Drzewa wymagają do wzrostu ciepłych i słonecznych oraz osłoniętych miejsc. Młode drzewka i nowo posadzone w okresie zimowym powinny być okrywane lub okopane kopczykiem z ziemi lub ze zrębek. Czereśnie to drzewa wrażliwe na mróz, dlatego najlepszą porą sadzenia jest wiosna. Można też je posadzić jesienią. Te sadzone wiosną wymagają obfitego podlewania. Drzewka rosnące w donicy można sadzić cały rok. Trzeba też dodać, że najgroźniejszą chorobą czereśni jest rak bakteryjny, a z kolei bardzo inwazyjnym szkodnikiem jest nasionnica trześniówka, no i oczywiście szpaki. Kolejną odmianą tego drzewa, które u mnie w ogrodzie rośnie, jest czereśnia hedelfińska. Jest to jedna z najstarszych odmian i jest ona pochodzenia niemieckiego. Siewka bowiem została znaleziona w miejscowości Hedelfingen. Natomiast dopiero w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym uznana została za odmianę. Jest to późna odmiana, a dojrzałość zbiorczą owoce osiągają około połowy lipca, tak zwany siódmy tydzień dojrzewania czereśni. To drzewko, które tutaj widzicie, jest drzewkiem karłowym. Ona została kupiona jako zapylacz do czereśni Schneidera późna. Drzewko to jeszcze nie owocowało, ma trzeci rok od posadzenia, a kupione zostało również jako dwuletnie drzewko doniczkowe. W formie naturalnej drzewo rośnie okazałe i tworzy rozłożystą koronę. Jej owoce mają kształt jajowaty i ważą około osiem i pół grama. Owoce są duże, o ciemnoczerwonej, wręcz fioletowej skórce. Pięknie pachną i lśnią w słońcu.
Jest to odmiana obcopylna i do rozwoju owoców potrzebuje zapylacza, na przykład czereśni Schneidera lub butnery czerwonej. Sama też jest doskonałym zapylaczem dla innych odmian. No i kolejną odmianą jest czereśnia Sylvia. Jest to niezawodna w owocowaniu odmiana czereśni. Drzewko rośnie niewielkie, jest kompaktowe. Jest to odmiana kanadyjska. Drzewko to zostało kupione jako dwuletnie drzewko doniczkowe i już w pierwszym roku po posadzeniu miała kilka owoców, a w drugim już owocowała obficie. Czereśnia ta ma liczne i gęste kwiaty o kolorze śnieżno-białym. Tak jak wspomniałam, rodzi corocznie i obficie. Ma czerwone, pyszne i chrupkie owoce. Owoce te ważą około od ośmiu do dziesięciu gram. Czereśnia Sylvia uznawana jest za odmianę częściowo samopylną, ale lubi obecność innych późny, późnych odmian czereśni. Jej ogromną zaletą z uwagi na pokrój drzewa jest to, że może rosnąć w gęstej rozstawie. Odmiany, które Wam tutaj zaprezentowałam, są to odmiany późne, dlatego wymagają starannego zabezpieczenia przed szkodnikami. Tym zabezpieczeniem może być, mogą być żółte tablice lepowe, może być rozłożona mata wokół drzewa, a także oprysk środkami systemicznymi. Jak widzicie, czereśnie przepięknie, wręcz bajkowo kwitną. Dlaczego warto uprawiać te drzewa? Otóż po pierwsze mają wyjątkowo smaczne owoce, które nadają się do wielu produktów domowych. Mają też bardzo dużo właściwości odżywczych i zdrowotnych. No oczywiście mają też dużą zawartość witamin i minerałów. Jeśli, moi drodzy, film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A na razie trzymajcie się. Cześć, pa pa.